Wbijesz mi jajka tutaj?
Tak, jasne.
Wsypujemy mąkę i dodajemy trochę miodu, żeby naleśniki były nieco słodkie. Teraz jeszcze sól. Wlejemy masło.
Ale też zostaw jeszcze trochę dla mnie, mogę?
To są wszystkie składniki i teraz ciasto trzeba zmiksować.
Nie za mocno.
<laughs> Tak jest dobrze! Będziemy robić dwa kolory ciasta. Ciasto rozdzielamy na dwie części, żeby było sprawiedliwie.
Dodaję puree z buraka, bo chcę, żeby było różowe ciasto.
A ja dodaję żółte pire z dyni, żeby było żółte ciasto.
A teraz musimy wszystko dokładnie wymieszać. O, jaki piękny róż. Zobaczcie, jakie mamy ładne kolory.
Zobaczcie, jakie mamy ładne kolory. Teraz przylejemy do butelek. To co, Mania, idziemy smażyć? Najpierw musimy rozgrzać patelnię. To teraz wylejemy trochę oleju, żeby nam się nie przykleiły naleśniki do patelni. Najpierw wlejemy żółty środek. Wsadzimy do patyczka. I teraz robimy mniejsze płatki. Teraz je zakolorujemy. Ważne, żeby dobrze podsmażył się od spodu, żeby nie rozwalił się nam na patelni. Nie!
Jest okej, Laura, jest okej.
Dobrze, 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 spokojnie.
Będzie przepyszny. Zrobiliśmy przepyszne lizakowe pancake'i.